Witam Was na moim kanale Beauty by MiKasia. Dzisiaj denko kosmetyczne. Pokażę Wam kosmetyki, które w ostatnim czasie zużyłam. E, powiem, co o nich myślę, jak mi się sprawdziły. Będzie zapachowo, domowo i nie tylko, włosowo. E, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam do dalszej części. Zaczynam. Mam nadzieję, że ziarenka kawy nie zostaną mi między zębami. Jak coś, to będzie zabawnie. Także jedziemy. Zapraszam Was z góry, jeżeli będziecie słyszeć momentami jakieś stukanie i wiecie, pukanie, ale to ziomy robią robotę na dachu, wiecie, idzie zima, więc dobrze, że to robią. No i każdy robi swoją pracę i chce wykorzystać, wiecie, słońce jak najbardziej i to, że jest w tym momencie, kiedy dla Was kręcę, piękna pogoda, taka, no wiecie, złota polska jesień, więc uwielbiam. E, także długi wstęp, ale z kawusią w ciepłym klimacie. E, witam Was i sorry za ten długi wstęp. To zaczynamy. Zacznę tutaj po prostu, słuchajcie, kolejność nie ma znaczenia. E, Kleenex. Uwielbiałam te chusteczki, to są właśnie Allergy Comfort, zwłaszcza jeżeli macie, słuchajcie, problem z alergicznymi oczami, tak wrażliwymi. Mi te chusteczki długo służyły, słuchajcie, od wiosny tak naprawdę. I pomimo, że tutaj jest, wydawałoby się, wiecie, taki tylko plasterek, bo, bo często takie chusteczki często, wiecie, wysychają, pomimo nawet tych takich plastikowych zapięć. One do końca były, słuchajcie, nawilżone, bardzo mi pomogły w okresie wiosennym, kiedy brzoza tutaj przed oknem mi kwitła i po prostu miałam oczy podpuchnięte. Co rano budziłam się z podpuchniętymi oczami, a te chusteczki bardzo mi pomagały łagodzić ten stan. Byłam mega z nich zadowolona. Kiedyś kupiłam właśnie je w Rossmannie, bardzo dobrze mi się sprawdziły. Jak je jeszcze zobaczę, to kupię, bo naprawdę kiedy czasami mam podrażnione oczy, a to się zdarza właśnie, kiedy jest jakieś tam silniejsze pylenie albo zatoki się odzywają mnie, to wtedy oczy mi puchną. Także mam dość wrażliwe oczy. Nie podrażniały, wręcz te stany mi łagodziły. Dobra, długo się rozgaduję o tych pięć minut, no ale dobra, skrócę na pewno. Dobra, to były oczy. Słuchajcie, może o włosach. Teraz powiem o dwóch farbach. Teraz obecnie, nie wiem jak to w kamerze wygląda, ale mam ten kolor i mam tą farbę na włosach. Syoss i to jest osiem zero i pół.
To jest świetna farba, ten kolor najbardziej lubię. Konsystencja kremowa, niespływająca. Włosy po tej farbie są mięciutkie, dają blasku, nie są szorstkie, są lśniące. Teraz mam tą farbę na włosach. Natomiast wcześniej próbowałam tej farby. To jest Keracolor w Action. Dostaniecie tą farbę. Słuchajcie, to jest nie, nie warte. Ona nie jest droga. Keracolor, wiecie, no skusiłam się, co, co mam powiedzieć? Skusiłam się, bo byłam w Action i po prostu tak mi się rzuciła w oczy, że fajny kolor, że może to coś fajnego. Nie. Ta farba zniszczyła mi włosy. Kolor jak kolor. Powiem Wam szczerze, że wymazałam to z pamięci, ale jak śledzicie mnie na Instagramie, to tam mogliście widzieć. To był czas, kiedy byłam właśnie w Świętokrzyskim. <clears throat> Kolor jak kolor, natomiast bardzo zniszczył mi włosy. Do tego, wiecie, że ja po tej farbie prawie że płakałam w tym sensie, że ja dosłownie czułam taką szorstkość. No, ja po tej farbie jestem przyzwyczajona, że włosy są lśniące i takie, wiecie, lejące, ładnie się układają, mają połysk i teraz moje włosy takie są. Natomiast po tej farbie to, wiecie, szok. Po prostu szok. Nie polecam Wam, po prostu tak ją pokazuję, bo ona się poka- bo ją możecie dostać w Action, ale moim zdaniem nie warta jest, bo po prostu zniszczy Wam włosy. Ja po tej farbie miałam, pomimo że to była odżywka, to miałam szorstkie włosy tutaj, takie, wiecie, wysuszone, szorstkie. No, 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 w porównaniu z tą, wiecie, miałam porównanie po prostu, no chciałam coś innego spróbować. No nie, nie polecam, słuchajcie. I to, żeby te włosy po tej strasznej farbie doprowadzić do, wiecie, jakiejś, jakiegoś użytku, po tej farbie tak odczekałam z dwa tygodnie, no żeby dać odpocząć tym włosom. No i bardzo dużo pomógł mi właśnie, słuchajcie, ten eliksir jedwabny z konopi. Zużyłam do końca. Na pewno jeszcze powrócę. To jest świetne. W ogóle e, używałam też szamponu e, właśnie Joanny e, z konopią. E, Jeszcze go nie zużyłam, bo mam taką dużą pojemność, ale mega bardzo ładnie mi, szybko, wiecie, ten eliksir bardzo Mi pomógł w odbudowie moich włosów, więc naprawdę widzę duże efekty po stosowaniu właśnie konopi na moje włosy, bo zamknął łuski i powoli z dnia na dzień, wiecie, ta szorstkość znikała. Bardzo dużo zawdzięczam temu eliksirowi właśnie z konopi. Na pewno wrócę. Teraz mam, chciałam Wam powiedzieć i pokazać, bo jeszcze nie denkuję, jest właśnie taka, i widziałam, że też jest wcierka, ale to jest taka odżywka dwufazowa i też ją teraz stosuję. Wstrząsam sobie i często e, nawet u nasady sobie pryskam i wiecie, lekko masuję, wmasowuję. Widziałam, że teraz wcierka jest też Joanny właśnie mm, z konopi. Może sobie za jakiś czas kupię, ale ta mi się świetnie sprawdza i w ogóle słuchajcie, no ten zapach jest taki słodki. No jeżeli konopia tak pachnie, no to bardzo podoba mi się ten zapach. Także i ta odżywka bardzo mi też pomaga, wiecie, w... no ta odżywka też mi bardzo pomogła w tym trudnym etapie przejściowym po tej farbie. Także i dodatkowo nie mam tutaj, mam w łazience, bo jeszcze nie zużyłam, słuchajcie, szampon. Także to trio bardzo mi pomogło, żeby moje włosy, wiecie, wróciły do równowagi. Bardzo. Zużyłam, słuchajcie, pastę Himalaya z ananasem. Teraz mam z papają, Listerinę, ten niebieski, czyli taki hard rockowy, hard rockowy, taki najmocniejszy, zielony, jeżeli nie lubicie mocnych, to, to jest lżejszy. Demakijaż, mleczko micelarne z ziai, to chyba w każdym denku pokazuję. Ono bardzo jest, wiecie, delikatne, zmęczone oczy, nadwrażliwa skóra, uwielbiam, zawsze zmywam makijaż i tusz, który uwielbiam i który teraz też mam, to jest Shine Sexy Eyes. Mam już nowy, teraz kiedy dla Was kręcę, też mam ten tusz na oczach, bo mam już nowe opakowanie. To jest najlepszy tusz ever na upały, na deszczowe dni, nie rozmazuje się.
Number one,
No, potwierdzam. Maseczka Kimoco to jest rewelacja.
świetna, naprawdę
Przy Was nawet ją testowałam przy makijażu, przede wszystkim pod tym względem, że świetnie dopasowuje się do kontury twarzy.
maseczka.
No, maski w płachcie to pierwsza podstawowa ich funkcja to jest dopasować się dobrze do konturu twarzy.
I dla mnie jeszcze ważniejsze, jak pasek między nosem a ustami się rozkłada, więc strefa między nosem a ustami dla mnie jest nawet bardziej istotna, słuchajcie, to mój może taki konik, nie? Niż strefa pod oczami. Ja bardzo zwracam na to uwagę i jeżeli płachta, maseczka tutaj nie ma dobrze strefy dopasowanej, no to na pewno do niej nie powrócę. Ta miała świetnie dopasowany pasek, bardzo ładnie nawilżyła, napięła skórę, no nie spodziewałam się, rewelacyjna i na pewno sobie jeszcze innego typu, wiecie, na pewno sobie jeszcze będę testowała. Luxia, to są płatki róż, wiecie, zerwana, herbaciana róża. Od razu ogród mojego taty mi się przypomina, pozdrawiam, i róże, które mogłam sobie co kilka dni zrywać i, i, i zapach mm, towarzyszył mi całe lato. To jest zapach świeżej róży zerwanej, herbacianej. Uwielbiam. Ja kupuję Luxję najczęściej ten, w Lidlu. Zapachowo, ale też pielęgnacyjnie, słuchajcie. I teraz ziaja, mgiełki. No mgiełki, jeżeli jesteście pierwszy raz na tym kanale, no to musicie to wiedzieć, że dla mnie dzień bez mgiełki to dzień stracony. Nie zdarza się naprawdę od, nie wiem, właściwie od kiedy kręcę YouTube'a, bo jeżeli nie wiecie, no to moje początki YouTube'a sięgają do mojego kanału vlogowego, który, tak, do mojego kanału vlogowego, bo kanał tutaj beauty urodowy prowadzę rok. No, strzeliło rok, wow, to jakieś święto musimy zrobić. Słuchajcie, w każdym bądź razie YouTube'a dłużej, na YouTubie ogólnie jestem dłużej, bo wcześniej miałam kanał vlogowy, więc tam już pokazywałam Wam kosmetyczne denka, były właśnie live'y i te mgiełki zawsze mi towarzyszyły. Słuchajcie, Gdańskin to jest takie nasze polskie morze, odświeżająca mgiełka zapachowa, trochę przypomina Dolce Gabbana Light Blue, ale z taką nutą więcej naszego słonego, takiego, takiego słonego, takiego specyficznego no, morza, jakie tylko u nas może być. Także Gdańskin uwielbiam. No i jeju, mm, wiecie, czarna porzeczka z miętą, no to towarzyszy mi cały czas i to jest, słuchajcie, no to jest, to jest mgiełka, którą mam non-stop, non-stop, bez względu jakie mi dochodzą, jakie sobie nowe testuję, to, to, to ta mi zawsze towarzyszy. O, nawet tą jeju z papają, z kokosem jeszcze nie zużyłam, jeszcze troszeczkę mam, no ale zawsze Ta wygrywa, wiecie. Po prostu kocham ten zapach i wiem, że Wy, niektóre z Was też mi piszą, że po prostu uzależniłyście się od tego zapachu. Też tak mam. A zapachowo to jeszcze zużyłam Donna La Rive. To jest właśnie taka podróbka, to jest taka właśnie podróbka, słuchajcie, Dolce Gabbana Light Blue. Bardzo lubię, zawsze wyczajam, gdzie jest najtaniej, bo czasami w Rossmannie, w Hebe, w Naturze. Yy, potrafi być, wiecie, różnica pięciu złotych nawet. No. Użyłam zapach, to jest Natura Eco, cytrusowy sad, mój ulubiony, też zawsze jak jest na promce, to jest bardzo, to jest duża pojemność, dwieście mililitrów. Bardzo lubię tutaj, tutaj jest taka zielona pomarańczka dla mnie, wiecie, z listkiem zielonym, przypomina mi zapach właśnie takiego sadu owocowego z takim pomarańczem z zielonym listkiem. Bardzo lubię, są różne zapachy, ale ten najbardziej lubię i kupuję. To w naturze dostaniecie. Też zawsze czekam na promki i wtedy jest taniej. Więc... Słuchajcie, moje, moje kwiaty, białe kwiaty z Lidla znikły. Produkcja się skończyła tych kwiatów? Nie wiem, wiecie, nikt tego nie wie. Jak nawet w sklepie spytacie, to nikt nic nie wie, bo produkty potrafią się pojawiać i znikać. Także w takich czasach żyjemy. No i no niestety w moim Lidlu nie ma już tych pięknych białych kwiatów, o których, które Wam pokazywałam w denkach i, i które mi towarzyszyły. No i zaczęłam poszukiwania nowych zapachów do domu. I słuchajcie, na, w Rossmannie na promce Aroma Dorota, coś takiego znalazłam. Piękny design, słuchajcie, wstawię Wam zdjęcie, jak to wygląda. Miało stać na przedpokoju, bo piękny design, tutaj to jest taki miętowy, niebieski, taki, wiecie, Tiffany Blue bym powiedziała. No nie wiem, jak to powiedzieć, słuchajcie, bo ja Wam przeczytam, co tutaj jest. Świeże, świe, świeże powietrze i przeczytam Wam, co, co y, oni uważają, że świeże powietrze, jakie to są zapachy. Nuta głowy, jabłko, morela, zielone owoce, przyprawę, przyprawy, czarna porzeczka. Y, nuta bazy, drzewo cedrowe, y, paczuła, mech. Nuta serca, jaśmin, róża. Tak miało pachnieć świeże powietrze, tak? Dla mnie to pachnie jabłkiem i to nie takim jabłkiem, wiecie, świeżym, tylko takim sfermentowanym trochę.
E, więc dla mnie to nie ma nic wspólnego ze świeżym powietrzem. Mm, nie mogłam znieść tego zapachu na przedpokoju. Mm, <laughs> do toalety jak wyniosłam, to na szczęście w toalecie mam okno, więc uchylałam i to się trochę przewietrzyło, zmniejszyło i trochę pewnie też się przyzwyczaiłam. Nie, no nie. Tutaj generalnie wyczuwalne jest jabłko i to nie jest jabłko takie, które lubię i kocham, no bo jabłko może być świeże, tak? Świeże powietrze, zielone, coś, okej. Ale to ma zapach dla mnie takiego sfermentowanego jabłka, więc no nie, nie polecam Wam akurat tego zapachu świeże powietrze, bo dla mnie to nie jest świeże powietrze. Piękny design, yy, nazwa też, natomiast no to jabłko, yy, to nie, dla mnie to nie było świeże jabłko, tylko to było <laughs> sfermentowane, więc no nie. I dalsze moje poszukiwania, słuchajcie, to byłam w Pepco. I to też jest właśnie ciekawe, że Pepco Pepkowi nierówne, bo są produkty, które w da-, wiecie, w danym Pepco na przykład nie ma. Na przykład w Pepco tu w Warszawie, jak chodzę, to nie ma działu na przykład kosmetycznego. A w Świętokrzyskim Pepco ma swój dział kosmetyczny, gdzie zakupiłam e, paletę cieni. Co zobaczycie wkrótce, albo już widzieliście. Wiecie, taka rzeczywistość YouTube'owa. W każdym bądź razie e, w tym Pepco e, w Warszawie, słuchajcie, zobaczyłam, że są też takie różne zapachy do domu i wzię-, co pokazywałam Wam w ogóle na Instagramie. Słuchajcie, Dark Orchidea, Dark Orchidea, tak, i, i patchouli. Stoi ten zapach na przedpokoju. Proste, wiecie, taki yy, słoiczek, yy, ale ładnie zakończony jasnym drewnem, patyczki. Bardzo fajny, intensywny zapach, dość mocny i naprawdę jak wchodzę do domu, to czuję ten zapach. Bardzo ciekawy, ale dość mocny, zdecydowane, takie mocniejsze, cieplejsze, można by było też powiedzieć, zapachy, no to bardzo fajny. Na jesień taki cieplejszy, mocniejszy, bardzo fajny. I w ogóle y, też spodobało mi się to, że możecie powąchać te zapachy. O, widzicie, tutaj to już wyrwałam, bo, bo zużywam y, ten zapach. Natomiast kupiłam jeszcze ten zapach. To jest White Jasmine i Mint. I to jest mega fajne, że w sklepie otwieracie sobie tutaj ten plasticzek i możecie powąchać. I to jest mega fajny zapach.
który na, będę zużywała w toalecie chyba, w toalecie po tym, który jeszcze tam wyczuwam po prostu, ale no na długo starcza, nie? Na długo starcza, bo już ponad miesiąc jest i nie może się ulotnić, ale następny będzie ten. I to jest mega fajne, wiecie. No mega to jest fajne, że otwieracie sobie i możecie poczuć ten zapach. Bardzo fajny, przemyślany. O, widzicie, tutaj jest takie drewienko jasne, bardzo ładny, taki prosty design. A zapach, tak, tutaj czuję zdecydowanie jaśmin i taką leciutką miętę. Bardzo fajne, właśnie takie zapachy lubię. Także takie odkrycia. Wow, to wszystko. Także to wszystko, mogę przepić kawkę. Dajcie znać, czy któreś z produktów znacie, lubicie, jak Wam się sprawdzają. Ja mega lubię czytać od Was komentarze, Wasze polecajki, co Wam się sprawdza. Wtedy um, ten nasz kontakt jest taki fajniejszy, a jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, wiecie, takie moje życie codzienne, zapraszam Was na mojego Instagrama. Trzymajcie się zdrowo, nie dajcie się jesiennej handrze, słońce nosimy w sobie.
I know you told your friend you're not okay.
Wszystkiego dobrego i widzimy się niedługo w następnym.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Trzymajcie się zdrowo.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.